No i ty, ty, coś ty mu zrobi? Witek, bo on pod szafkę wpadł. Nie no, znowu, ci zjebie, zjebie słomu słyszę.
Nie no, znowu ci słyszę.
Nie, nie, nie może być piątka.
Stój, to Deogen.
No nie pasuje, to ja...
Bo złączyłem komputer, się naładował, się pokazał.
To nie ten duch, Witek.
To ten duch jest!
Nie.
Nie.
Deogen, otoczony nieskończoną mgłą, Deogen od lat wymyka się tym. Deogen wymaga dużo energii, aby się uformować i poruszać, i porusza się bardzo powoli, będąc niedaleko ofiary.
No dobra, ale...
No, ale...
Duch wymaga dużo energii.
Ale to nie jest energii elektrycznej, idioto.
Ale to jaki to jest duch?
O, zobacz, on ma opis, że wyczuwa...
Raju tak ma.
Deogen czuje energię życiową.
Raju pobiera energię z pobliskich urządzeń elektrycznych, dzięki czemu porusza się szybciej.
A.
Aż zaraz sobie Kubusia otworzenie.
Spójrz mi w oczy. Spójrz mi w oczy.
Ćpałem.
Mam czaszkę.
Mam Ouija.
Halo?
Witek?
Czy on właśnie wyszedł? Chłop z jedynym aparatem. Nie mogę, no.
Widać, to tu nie ma jaj.
Czy ty byłeś na kastrowaniu?
Nie.
<laughs> Jeszcze ten głosik.
To ty na pewno.
<laughs> Ej, chodź, bo jeszcze zdjęcie interakcji trzeba zrobić.
Chodź.
Co wy pierdolicie, ja tu zostaję.
Witek, idziemy się bawić laleczką voodoo. Idziesz z nami?
Chodź. Chodź.
<laughs>
I pigułka też?
Aha.
Ta.
Mogę się założyć, że ja umrę.
Chodź tu.
Co to jest?
Chodź tu.
No co? No gdzie chłop jest?
No w tym dziecięcym.
A jednak.
Zacharkał na mnie.
Faktycznie, trzy stopnie. <laughs> Zamykaj to!
Krusa pali.
I to
Ups.
W łazience.
jak?
Nie, to, to, to pierwszy stopień zapalenia.
O, jednak drugi.
Już drugi pali?
Adios.
Czekaj na mnie, czekaj na mnie. Jak coś to nas dwoje skantuję.
Ej, pomocy!
Hunt.
Od salonu jak najdalej, bo w salonie on zapierdala jak pojebany.
No super.
Panie,
On mnie przeleciał.
Nie tylko ciebie, salon też.
On mnie... <laughs> Ale najpierw ja byłam w pośrodku.
Słuchaj, on przeleciał ciebie, salon i mnie za jednym zamachem.
Chodźmy na schody.
Chyba jej nie widać.
No to chodźmy na schody. My nic nie mamy jeszcze, nie?
No, ja mam chuja w dół.
To na pewno jakby nie jest, wiesz... Ee... Czekaj, co ja chciałam powiedzieć?
Jest druga książka w wanie.
Ee, Witek, zobacz.
Mm.
Jest?
Ale co? Tak, woda.
Książka druga.
Na rozluźnienie atmosfery.
Zawracaj, bo masz dwadzieścia sześć procent.
Przez Witka!
To jest Ouija. A my też mamy mało.
Witek zadał drugie pytanie.
Ale to nie moja wina.
Twoja wina, ty zadałeś pytanie.
Jestem ciekawski.
Chodź tutaj! Chodź do mnie!
Nie będę gwizdał, bo jeszcze psa przyzwę.
No chodź tu.
Idź stąd! O chuj.
Jak się wyda?
O. The high prices. Jest!
Porod.
Siema, <laughs> co tam?
Cześć.
Ktoś ma kość? Ja mam kość.
Wiesz? O.
Do kuchni! A chodź, przygoda, jedziemy.
No to tak nie chodził.
Bierz pilsik ze świeczką.
A chuja ci wsadzę zaraz.
On mi już wsadził, więc ty nie musisz. Chyba że jesteś nekrofilką.
Skąd ci się to wzięło w ogóle do głowy? Przepraszam bardzo.
Chodź.
To pytanie do ciebie, bo ja nie żyję, a ty mówisz, że chcesz mi wsadzić.
Żabka w mikserze.
Co?
Żabka w mikserze. No żabki są czerwone, a później no...
Jeszcze jak?
Write something in the book.
Ty, czy tu na mnie? Weź coś mu powiedz.
O ty mordy! Zjebie pierdolony.
Kurwa mać, matka cię nie wychowała, że nie masz krzyczeć na gości, kurwa mać? Duchu zasrany pojebany? Mądry z siebie jesteś?
<laughs> Mądry z siebie jesteś.
Szmato?
O, o, pisze, pisze, pisze!
Książka!
Witek, chodź tu tego! Zapisać zdjęcie!
Zapisać zdjęcie!
Wheel of Fortune na czerwono? On jest tutaj?
Nie, on tylko się pokazał.
A to ten tower się pokazuje?
Ta może się tego chyba.
F. Nie, on jest tutaj!
Aha!
Nie, idę do Seby zobaczyć, co tam on robi, kur.
Ja się bawię ze zlewą. Jakoś mnie to, to tam.
Bawisz się kartami?
Czekaj, bo ja się zgubiłem.
No jesteś w piwnicy nadal.
Tak, ale nie widziałem, gdzie jest wyjście.
<laughs>
Ja pierdolę! Tak, mała piwnica, ten się zgubił.
No, ze świeczką jestem, tak?
To sobie było ją na czoło postawić.
Idzie do tyłu, tak. Nie, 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 tu, tu w lewo.
Ja wiem, gdzie jest, ja kart teraz szukam.
No to one gdzieś leżą tutaj.
No właśnie.
O tutaj, tu, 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 tu.
O.
Mm, ja lubię te, co mają piętra.
Też. Ja w ogóle lubię domki.
Tak, ja nie lubię tych takich piętrowych.
Osiem, jedenaście, trzynaście. I chuj.
Jezu, królik mi smyra po stópce. <laughs> I ty, chodź z aparaty.
Książka i ghostwriting.
<laughs> Książkę i ghostwriting.
<laughs>
Lalalala. Piotryka uciekła. I się wyginała do Witka.
Matko jedyna Doda? Czy to ty?
Pierdolę.
<laughs> A nie duch ciebie?
Nie będę na to pytanie odpowiadał.
<laughs>
Tak, tylko kiedy wypowiedziałem te słowa, nie widziałem tej pary słów.
A ja widziałem.
Nie roz...
A ja nie, w tym problem.
A próbowałeś otworzyć oczy?
Ja bym ją tu zawołała, żeby zdjęcie ducha zrobić.
Ty kurwo z PiSu. Przecież książki ci dwie na łbie zapisał.
Ale nie ponad...
Boże, lecę do... Poleciałem do Jana Pawła drugiego.
Przejdź przez szul.
Nie przez docy, przez sól.
Przez szul.
Zasol mi usta.
<laughs> Ty siebie słyszysz? Ja muszę przyznać, że mi w sumie dosyć wychodzi wkurwianie tych duchów.
Czuję.
<laughs> Sąsiadka mi spadła.
No zrób coś, no.
Zrobisz coś, to poszal.
Show yourself, show yourself, show yourself, show yourself, show yourself. Blablabla.
Umyję ci tatę.
Show yourself.
A może brata, bo ich jest dwóch.
Brata nie warto.
A siostrę?
Siostrę to już ojciec bierze.
A nie brata?
Nie, brata to wujek.
No tak, tylko no nie chcę tuptać.
Jezus Maria! Boże święty! Ej, przechodził!
Mam, mam dwadzieścia minut ogólnie.
Do tup tup, not, not fucking shut up, ja, put ja!
To ty teraz.
Ale to nie...
Po jakiemu to było?
Gdzie Witek? Zostaw go!
Witek, chodź tu!
Zostaw Witka w spokoju! Ty kurwo nieumyta!
Witek, gdzie jesteś? Witek!
Za kwiatkiem!
Chodź, nie masz czego bać.
My ją wyjąłem na pewno.
<laughs> If you wanna see me dead, come to me.
Już.
Dychaj.
Dobrze?
Zajebiście.
Alien ucieknę, ucieknę daleko, o, znajdą o.